Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym obraduje Rada Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych, najwyższy organ między kongresami. W dniu dzisiejszym pochyliliśmy się nad problematyką sytuacji gospodarczej kraju, bo z niej wynika wiele działań w zakładach pracy. Z niej wynika także wiele problemów, z którymi dzisiaj świat pracy się boryka, między innymi miejsca pracy, między innymi dobra płaca, ale także z niej wynikają wiele naszych wniosków, które skierowaliśmy do komitetów wyborczych poszczególnych partii, bo chcemy wiedzieć, jak ta polityka gospodarcza będzie wyglądała w najbliższym czasie. Jako związkowcy jesteśmy zainteresowani tworzeniem nowych miejsc pracy, sprawiedliwym i przyjaznym systemem podatkowym. Jesteśmy zainteresowani rozwojem gospodarczym, sprzyjającymi sytuacją dotyczącą funkcjonowania polskich przedsiębiorstw, tak by mogły one konkurować z przedsiębiorstwami, które funkcjonują w całej Unii Europejskiej. W dniu dzisiejszym rozmawialiśmy z panem premierem także o tym, co w przyszłości, co w polityce społecznej, co w zabezpieczeniu emerytalnym i społecznym możemy w najbliższym czasie może się wydarzyć. Także uważam to spotkanie za dobre spotkanie. Związkowcy z OPZZ pozytywnie odnoszą się do dotychczasowych działań pana premiera, do wsparcia ruchu zawodowego. Liczymy, że będzie ono występowało dalej, albowiem chcemy być tak skuteczni jak PSL w wielu sprawach i tutaj uzyskaliśmy pewien konsensus.
Szanowni Państwo, głównym przesłaniem, głównym ustaleniem tego dzisiejszego spotkania jest postulat zachowania i tworzenia nowych miejsc pracy. Zachowania miejsc pracy i tworzenia nowych miejsc pracy. To jest podstawa do tego, żeby utrzymać dobry wzrost gospodarczy i żeby utrzymać perspektywy na lepszą przyszłość dla mieszkańców Polski. Zwracaliśmy uwagę, że w czasach takich niepewnych kapitał ma skłonność do zachowania kapitału, do braku inwestycji, braku także tworzenia miejsc pracy i z tego punktu widzenia aktywność władz publicznych, rządu, parlamentu powinna być ukierunkowana na mechanizmy, które wspierają utrzymanie miejsc pracy i tworzenie nowych miejsc pracy. Bardzo ważne w czasie tej rozmowy były też te elementy, które dotyczą redystrybucji dochodów i tutaj zgadzam się Że postulat podtrzymania tej wyższej płacy minimalnej sprawia, że więcej środków przechodzi do ludzi, którzy mają niższe dochody i dzięki temu wraca na rynek i utrzymuje koniunkturę gospodarczą, bo patrząc na strukturę PKB, wzrost konsumpcji indywidualnej był tym czynnikiem, który utrzymywał wzrost gospodarczy w ciągu ostatnich kilkunastu lat i to był też główny czynnik sukcesu Polski w trudnych czasach po kryzysie 2008 roku. Rozmawialiśmy też o sprawach dotyczących rozwiązań emerytalnych. Ze strony PSL-u nie mamy takiego ciśnienia dotyczącego zrównywania wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn. Dzisiaj kluczowym priorytetem jest zmniejszenie bezrobocia, bo dzisiaj nie jest problemem brak ludzi do pracy. Dzisiaj problemem jest brak miejsc pracy. I dlatego tworzenie nowych miejsc pracy, mechanizmy wsparcia są bardzo potrzebne. Na konferencji w Ministerstwie Gospodarki o specjalnych strefach ekonomicznych właśnie zwróciliśmy uwagę na potrzebę przedłużenia tego mechanizmu wsparcia, stworzenia warunków do tego, żeby strefy ekonomiczne były obecne praktycznie w każdej gminie, żeby także ten mechanizm sprzyjał powstawaniu inicjatyw klastrowych, inicjatyw technologicznych, bo to będzie dawało dobry impuls dla miejsc pracy. Rozmawialiśmy też o sprawach dotyczących poszczególnych branż, na przykład jeżeli chodzi o Śląsk, górnictwo, to zwróciłem uwagę na to, że w pracach parlamentu z inicjatywy PSL-u wprowadziliśmy do ustawy deregulacyjnej zwolnienie akcyzowe na węgiel, które pozwala utrzymać niższe podatki dla tych wszystkich, którzy wytwarzają ciepło, także dla tych, którzy wytwarzają ciepło we własnym domu czy przedsiębiorstwie. Ze strony OPZZ-u były bardzo ważne sugestie dotyczące zmian systemowych, aby miejsca pracy i formy zatrudnienia miały bardziej trwały charakter. I to niewątpliwie jest słuszne, bo trzeba pamiętać, że nawet umowa na czas nieokreślony nie oznacza, że pracownik nie może być zwalniany. Jest tylko okres wypowiedzenia i z tytułu tego przysługujące uprawnienia. Ale bardzo istotne jest, żeby podkreślić, że dzisiaj w obecnych czasach wrogiem polskiego przedsiębiorcy nie jest polski pracownik. To jest bardzo dobra symbioza, bo jeżeli ludzie zarabiają pieniądze, to jest popyt na rynku. Wrogiem są te mechanizmy, które sprawiają, że możliwości finansowania inwestycji są trudniejsze czy bardziej kosztowne. I tu trzeba zwracać uwagę na tego typu zagrożenia. Ja mówiłem o tym prostym przypadku, że z powodu opcji walutowych wiele firm miało kłopoty, wielu przedsiębiorców zostało praktycznie pozbawionych dorobku całego życia, ale to nie były problemy wynikające z kosztów pracy czy kosztów Związanych z wynagrodzeniami. I na zakończenie chciałbym podkreślić, że bardzo ważne jest utrzymanie dobrego dialogu. Te doświadczenia z pakietu antykryzysowego zwracają uwagę na potrzebę większego nacisku na ten komponent społeczny, ponieważ tutaj ze strony związków zawodowych zwracana jest uwaga, że z tych 12 punktów, które były wtedy uzgodnione, ta część, która dotyczyła spraw społecznych, nie w pełni została zrealizowana. Takim wymownym przykładem jest chociażby płaca minimalna, bo było zobowiązanie, żeby opracować ścieżkę dochodzenia do 50% średniej. Te rozwiązania są przed nami i myślę, że w następnej kadencji trzeba zwracać uwagę na wsparcie tych ugrupowań, które mówią o takim bardziej społecznym podejściu, bo na czasy kryzysu bardzo istotne jest, żeby z punktu widzenia władz publicznych, jeszcze raz to podkreślę, najistotniejszym ustaleniem tego spotkania jest zachowanie miejsc pracy i tworzenie nowych miejsc pracy. To jest dzisiaj ważne zadanie dla władz publicznych.
Szanowni Państwo, jeszcze chcę poinformować, że rozmawialiśmy w obecności pana premiera jako przewodniczącego Komisji Trójstronnej o bardzo złej praktyce w dialogu społecznym, jaką stosuje minister finansów. Jest to adresowane bezpośrednio do pana premiera Pawlaka, ale to, co się wydarzyło w dniu wczorajszym, przyjęcie budżetu bez konsultacji z partnerami społecznymi, to jest niszczenie dialogu społecznego. To jest niszczenie także partnerów społecznych. Nie może to odbyć się bez echa. Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych będzie podejmowało działania w tym zakresie, by wyjaśnić do końca, dlaczego złamano tryb konsultacji tak ważnej dla społeczeństwa ustawy budżetowej. Przecież to dotyczy naszych podatków, to dotyczy naszych pieniędzy, bo budżet nie bierze się znikąd. To jest 300 miliardów prawie złotych, które wpłacamy, które znak ściągane są przez ministra finansów. A niestety nie dano nam możliwości głosu. Rząd, a konkretnie minister finansów, mataczy od początku z przyjmowaniem budżetu. Zawsze mu coś przeszkadza. A to prezydencja, a to teraz kampania wyborcza. Będziemy domagali się stanowczych wyjaśnień, łącznie z doprowadzeniem sprawy do Trybunału Konstytucyjnego, jeśli nie będziemy mieli w tym zakresie jasnych wyjaśnień ze strony rządu.
Tutaj tylko, żeby złagodzić ból związków zawodowych i pracodawców, powiem, że ministrowie też nie mieli szans dyskutować nad tym budżetem i myślę, że trzeba ten budżet traktować jako budżet techniczny, który został złożony zgodnie z terminami konstytucyjnymi, natomiast w nowym parlamencie będzie podlegał szerokiej dyskusji i Pewnie też nie obędzie się bez niezbędnych zmian. Natomiast trochę przykro jest patrzeć, że były informacje przecież na Komisji Trójstronnej o tych wymogach terminowych, żeby 20 dni przed złożeniem budżetu otrzymali partnerzy społeczni i niestety te terminy nie zostały dotrzymane.
Jak nie mieli ministrowie też, to znaczy tajny budżet.
Wyborczy. Nie przesadzaj, ale nie jest to budżet, który zamyka już wszystkie możliwości, bo został złożony zgodnie z terminem. Takie są wymogi konstytucyjne, natomiast na pewno w nowym parlamencie trzeba będzie go gruntownie przejrzeć i tam, gdzie będą potrzebne zmiany, te zmiany wprowadzić.